Hej, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku magazynu przygodówkowego. Zaczynamy jak zwykle od tematu miesiąca, a tym razem będzie nim premiera polskich wersji językowych dwóch ciekawych gier. Jedna to oficjalna polska wersja językowa, no bo została zamieszczona na Steamie, starej, dobrej przygodówki Floyd. Grałem w nią kiedyś, ale nie skończyłem jej. Dość spory kawałek przeszedłem. Bardzo mi się podobała, a później już no, nie mogłem uruchomić tej mojej wersji, więc bardzo, bardzo się cieszę, że na Steamie można zagrać już we Floyda po polsku, co pewnie wykorzystam w którymś z let's playów za jakiś czas. Zamierzam nagrać Floyda. No a druga gra, która została spolszczona, to Broken Age, pierwszy z dwóch epizodów. No i tutaj mamy do czynienia ze spolszczeniem nieoficjalnym, które jest zamieszczone w serwisie grajpopolsku.pl. No to również bardzo zacna przygodówka. No i trzymam kciuki za autorów tego spolszczenia, żeby wytrwali w tym, co robią, by ukazało się także spolszczenie do rozdziału czy do części drugiej tej gry. W najbliższej przyszłości szykuje się jeszcze kilka ciekawych spolszczeń, ale także kilka oficjalnych polskich wersji językowych przygodówek, więc czekamy z niecierpliwością. No bo myślę, że nie tylko ja jestem tego zdania, że im więcej starych, dobrych, ale i nowych point and clicków w polskiej wersji językowej, tym lepiej. A teraz zbiórka, którą warto wesprzeć. Na Kickstarter zawitała kolejna piękna, klasyczna przygodówka, a jej tytuł to Plot of the Druid.
As a student here, you are expected to adhere to certain rules.
Historia opowiada o przygodach zhańbionego byłego ucznia druida, który zostaje wciągnięty w niebezpieczną misję, by odzyskać swój honor i uratować świat przed przerażającą nierównowagą natury.
You're not allowed to zap everything you see. Point and this. Try this.
Aby tego dokonać, będzie musiał zyskać specjalne zdolności i wzmocnić swoje aktualne moce, bo bez tego mógłby sobie nie poradzić z nie do końca przyjaznym, choć zabawnym światem, który go otacza.
And you are totally qualified to be shape-shifting. That's that. You can also inhale the fumes about you, fraternizing with criminals,
Na jego drodze staną niebezpieczne stworzenia czające się nad najwyższymi górami, bądź też gdzieś głęboko w dole na dnie oceanu, a nawet w toaletach tawern, które nie były myte od wieków.
venturing out to the clouds. Hey, keep the rabbits, drinking and entering.
Czyli nic nowego, w wielu miejscach, <laughs> jakie odwiedzamy, mamy podobną sytuację.
During the greatest crisis we humans have ever faced.
Gra jest inspirowana klasykami ze stajni LucasArts i Sierry. No i jak sam autor pisze, jest to Simon the Sorcerer, który spotyka Rincewinda, no a to wszystko w atmosferze Monkey Island.
What do you have to say for yourself? Sorry, I zoned out. What was the question?
Miejmy tylko nadzieję, że poza inspiracjami gra będzie zawierała solidny, własny pierwiastek. Jedno trzeba jej oddać, wygląda naprawdę wyśmienicie. Co najważniejsze, są widoki na powodzenie kampanii.
ponieważ na 17 dni przed jej zakończeniem zgromadzono niespełna 21 tysięcy z planowanych 25 tysięcy dolarów. No ale wiecie, przydałoby się więcej, bo ja lubię, gdy tak piękne gry są także w pełni profesjonalnie zdubbingowane, a to będzie gwarantować dopiero osiągnięcie bariery 35 tysięcy dolarów. Wszystko przed nami, mam nadzieję, że choć kilkoro z Was wesprze autorów, no i uda się osiągnąć co najmniej tę voice actingową granicę. Czas na zapowiedź miesiąca. Studio Microids zostało wydawcą tworzonego przez Pendulo Studios przygodówkowego thrillera opartego na znanym, świetnym filmie Alfreda Hitchcocka zatytułowanym Vertigo, czyli w polskim tłumaczeniu Zawrót głowy. Swego czasu byłem tym filmem zachwycony wręcz. Tym bardziej jestem ciekaw, co Pendulo wespół z Microids wymyślą. Mam nadzieję, że będzie to jednak gra jak najbardziej zbliżona do klasycznej przygodówki, a wcielimy się w niej w pisarza Eda Millera, który wyszedł bez szwanku z wypadku, podczas którego jego samochód rozbił się w głębinach kanionu Brody w Kalifornii. We wraku nie znaleziono nikogo, jednak Ed twierdzi, że wraz z nim podróżowały żona i córka. Wkrótce Ed zaczyna cierpieć na poważne zawroty głowy. Bohater rozpoczyna terapię, a jednocześnie próbuje odkryć, co wydarzyło się tego tragicznego dnia. Oczywiście nie będzie to zwykły thriller, zwykła opowieść detektywistyczna, ponieważ historia będzie dotykała tematyki obsesji, manipulacji, szaleństwa, a studio Pendulo ma duże doświadczenie w podobnej tematyce, bo przecież Yesterday czy Yesterday Origins również zahaczały o podobne wątki. Cóż, pozostaje nam tylko czekać z niecierpliwością i trzymać kciuki za autorów. No i dotarliśmy do top 7 majowych, przygodówkowych i okołoprzygodowych premier. Tym razem stawka była bardzo wyrównana, a czołowa co najmniej piątka prezentuje się bardzo zachęcająco. Także za nami bardzo dobry miesiąc. Of Bird and Cage to oryginalne połączenie albumu z muzyką metalową z komputerową grą fabularną. Ścieżka dźwiękowa pełna jest uznanych artystów rockowych i metalowych, m.in. Rona Bumblefoota Thala, niegdyś członka Guns N' Roses, Cobry Page z Cobra and the Lotus, czy Davi Dolewa z Gunned Down Horses, a także wielu, wielu innych artystów. No i muszę przyznać, bo przeszedłem już tę grę, że słucha się tej ścieżki dźwiękowej doskonale. Ona opisuje całą historię i podporządkowuje sobie niestety rozgrywkę. Dlaczego niestety? Ponieważ przede wszystkim ten dziwny świat, który zwiedzamy, jest niemal niemożliwy do pełnej eksploracji. Nie doświadczymy tła fabularnego, bo zwyczajnie nie zmieścimy się w czasie ograniczonym przez długość trwania poszczególnych utworów. W grze wcielamy się w 25-letnią narkomankę Gitę Barbot, która próbuje uciec z fizycznego i psychicznego więzienia stworzonego przez jej porywacza Bresa Lupusa. Będziemy podejmować liczne decyzje, z których każda ma ważne konsekwencje. No i nasze wybory stworzą rozgałęzienia fabularne i to, którym podążymy, będzie zależało właśnie od nas. Niestety gra w dość niejasny sposób komunikuje nam, co i jak powinniśmy zrobić, no i momentami trzeba działać na chybił trafił. No ale mimo wszystko warto sprawdzić Of Bird and Cage, głównie za sprawą oryginalnej i stworzonej w wysokiej jakości ścieżki dźwiękowej. Można powiedzieć, że gra jest metalowym musicalem. The World After to nowa przygodówka full motion video, której akcja toczy się podczas pandemii we Francji, a kierujemy Vincentem, pisarzem, który uciekł z miasta, aby pracować nad swoją nową książką. Powracające dziwne i przerażające sny zmuszają go do poszukiwania prawdy kryjącej się za tajemnicą wioski, w której się zaszył. Badając stary zamek, Vincent znajduje sposób na przenoszenie się pomiędzy dniem a nocą, no i zaczyna go też wtedy ścigać straszliwy potwór, Nocny Strażnik. W trakcie rozgrywki będziemy musieli znaleźć odpowiedzi na kluczowe w kontekście fabularnym pytania. Co znajduje się za bramą Tannhausera? Kim lub czym jest ścigający nas Nocny Strażnik i jakie znaczenie mają dziwne wiadomości, które ciągle znajdujemy. Oczywiście, jak to zazwyczaj bywa w nowych grach typu full motion video, nasze działania będą niosły za sobą konsekwencje fabularne, no i w zależności od nich gra doprowadzi nas do jednego z trzech różnych zakończeń. The Longest Road on Earth to już druga gra w tym zestawieniu, bazująca przede wszystkim na ścieżce dźwiękowej.
Some people would say this is not a game. Maybe he preferred to call it something else, but if it's not a game, I don't know what it is.
Tym razem będziemy mieć do czynienia ze skłaniającą do refleksji i, jak piszą autorzy, wręcz intymną grą fabularną. Poznamy cztery urokliwe historie opowiedziane bez użycia słów i zbędnych zawiłości rozgrywki.
As a studio, this is something deeply personal to us.
Co istotne, każdą z prezentowanych przez grę opowieści można zrozumieć na swój sposób.
The story and song are different.
Będziemy poznawać wspomnienia bohaterów, zarówno te istotne, jak i mało znaczące, a nasze zadania będą pozbawione wyzwań czy porażek.
It's about everyday life on the longest road we all walk. But since we're all just dusty
Ograniczą się do drobnych przyjemności, jak zdmuchiwanie dmuchawców, zbieranie muszelek, zimowa jazda na sankach pierwszego dnia zimy, czy też letnia wycieczka rowerem.
I keep on telling stories that never happened, but maybe one day will. This is The Longest Road on Earth.
Można więc powiedzieć, że jest to bardziej doświadczenie niż pełnoprawna gra komputerowa, ale podobnie jak w przypadku Of Bird and Cage, tutaj także będziemy mogli nacieszyć ucho klimatyczną, choć utrzymaną w zupełnie innym stylu ścieżką dźwiękową, zawierającą 24 poruszające piosenki w wykonaniu Bejkoli.
Rushing clouds ever changing shape, it's
O grze Dr. Livingstone I Presume mogliście już usłyszeć w wywiadzie, jaki wspólnie z Jackiem przeprowadziliśmy z autorami gry, czyli studiem Vulpesoft. Gra rozgrywa się w rezydencji tytułowego doktora Livingstone, który w tajemniczym liście poprosił nas o pomoc. Kiedy jednak trafiamy do jego domu, nikogo w nim nie ma. Aby odkryć tajemnicę opuszczonego domostwa i dowiedzieć się, o co chodziło w liście Livingstone'owi, będziemy musieli rozwiązać liczne zagadki, aby odnaleźć klucze do kolejnych drzwi. Gra ma naprawdę bardzo fajną atmosferę, współtworzoną przez wysokiej jakości klimatyczną oprawę audiowizualną. No i fani zagadek też znajdą tutaj coś dla siebie. A jeśli macie wątpliwości, czy warto sięgnąć po ten tytuł, odsyłam Was do wywiadu ze studiem Vulpesoft. Być może ta rozmowa pomoże Wam podjąć właściwą decyzję.
We have much time. Please. Dr. David Livingstone.
David, did you know back then what would happen to you?
Lacuna A Science Fiction Noir Adventure to raj dla wszelkiej maści detektywów, których dodatkowo pociągają tematy międzyplanetarnych wojen, spisków i intryg, które momentami wkraczają nawet butami w nasze życie osobiste.
What could have been. Your decisions have led you to this point. Not even sure
Historia zawarta w grze jest bardzo angażująca, a do tego emocjonalna i wcielając się w Neila Conrada, który ma za zadanie schwytać winnych zamachu na ważną osobistość, a tym samym być może zapobiec międzyplanetarnej wojnie.
less out of
Czułem to napięcie i tę odpowiedzialność. Gra wciągnęła mnie bardzo mocno, co mam nadzieję oddałem w opublikowanej na kanale recenzji i tam odsyłam Was po szczegóły. Mogę tylko powiedzieć, że zdecydowanie warto w Lakunę zagrać.
No point in trying to see the future. We will face our regrets in the end.
Papetura to dzieło stworzone przez naszego rodaka, który przelał do gry komputerowej całą swoją miłość do papieru, bo to właśnie z niego powstała niemal cała gra. W trakcie rozgrywki musimy przemierzyć dziwny i tajemniczy świat, kierując stworkiem Papę, który został uwięziony w kwiecistym więzieniu. Kiedy jednak z niego się wydostaje, przestaje być sam.
Bo spotyka małą Turę, magiczne, kotopodobne stworzenie, które pomaga mu przebrnąć kolejne przeszkody w tym tajemniczym świecie. Gra jest bardzo krótka, ale to nie umniejsza jej jakości, bo mamy tutaj przepiękny świat, a do tego niezbyt trudne, ale urokliwe i pomysłowe zagadki. Tę grę również zrecenzowałem na kanale, więc zapraszam do mojego materiału wideo. Strangeland, nowa gra twórców Primordi, to bardzo dziwna i niepokojąca klasyczna przygodówka, na którą czekałem bardzo długo.
I see you quiet. Still burning with questions.
Rozpoczynając rozgrywkę, budzimy się w surrealistycznym karnawale i pierwsze co widzimy, to kobietę skaczącą w głąb studni na pewną śmierć.
Where am I? Find out soon enough. There was an old-haired woman threw herself down a well.
Czy któryś z nas, my bądź tajemnicza kobieta, przeżyje?
She's trying to save.
Całe uniwersum jest tutaj łamigłówką, ponieważ mieszkańcy oraz rzeczy czy urządzenia, które w trakcie rozgrywki napotkamy, odpowiadają zagadkami, łamigłówkami, używając dziwnej poezji.
This is your game to play. You make the rules. You need to find her. A shadow locked away up there.
I ten świat, oprócz tego, że jest koszmarem, to jest też wielką tajemnicą.
You know how this ends.
I myślę, że gra w Strangeland wymaga dobrej znajomości języka angielskiego ze względu na różne niuanse, jakie słyszymy w trakcie rozmów.
It was never a matter of winning. Just a question of how much you lose.
No i przede wszystkim w tekstach występuje dużo symboliki, wiele niepokojącej poezji, co wymaga jednak bardzo, bardzo dobrej znajomości języka. Mam nadzieję, że ktoś kiedyś przetłumaczy ten tytuł na język polski, bo myślę, że warto, by trafił on do jak najliczniejszego grona odbiorców.
If a man writes death 1,000 times, he starts to wonder, is that even a word? But it is.
Gra nasuwa zresztą nieco skojarzeń z prześwietnym Sanitarium, czy też z The Dark Eyes połowy lat 90., czyli z grą komputerową bazującą na twórczości Edgara Allana Poe.
Now it is.
I to już wszystko w majowym magazynie przygodówkowym. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, do usłyszenia.